Weekend bez F1 może być ciekawy i ten, który jest już za nami, jest na to kapitalnym dowodem. Ja jestem Grzesiek i witam w moim najnowszym gniocie, podcaście motorsportowym, gdzie porozmawiam właśnie o tym, co działo się w wyścigach samochodowych i motocyklowych w ostatnich dniach. I zaczniemy sobie od MotoGP, bo to było takie główne danie Grand Prix Francji, które momentami przypominało trochę 24 godziny Le Mans na dwóch kółkach, które mieliśmy zresztą dość niedawno temu, bo w święta Wielkiej Nocy mieliśmy właśnie 24 Hours of Le Mans motocyklowe, teraz było Grand Prix Francji i naprawdę pogodowo, jak zawsze Francja jest niesamowitą niespodzianką. Co roku mamy albo mega zmienną, nieprzewidywalną pogodę, gdzie w piątek załóżmy jest sucho, potem sobota, niedziela kropi, pada, grzmi, mamy całą właściwie prawie całą możliwą pulę aury pogodowej dostępną, poza śniegiem i gradem i w tym trzeba się jakoś odnaleźć. W sobotę, o ile jeszcze w sobotę właśnie było znośnie, jeszcze dało się, jeszcze bez tam udało się suchą stopą przejść przez kwalifikacje, przez sprint, no właśnie sprint wygrał Marc Marquez, ale pole position wywalczył Fabio Quartararo, co jest kolejną sensacją po tym, jak już to pierwsze pole startowe walczył w Jerez. Więc co to może dowodzić? No to, że Yamaha na torach, które w przeszłości lubiła, znowu czuje się dobrze, a to oznacza, że faktycznie postęp jakiś został wykonany, ale na niewiele się to zdało, ponieważ właśnie w sprincie, no Zarco był dopiero czwarty, spadł za Marca Marqueza, za Alexa, za Fermina Aldeguera. No właśnie, trzeba pochwalić też to, że młody Hiszpan na prywatnym Ducati Gresini Racing robi faktycznie postępy. To jest bardzo dobra wiadomość, bo z wyścigu na wyścig ta presja może delikatnie rosnąć i faktycznie widać teraz, można dostrzec, że jego osiągi, jego tempo się poprawia na tle jego team partnera, czyli Alexa Marqueza. To jest jego główny wyznacznik, do którego właśnie Fermin będzie równany. Nie do Morbidelliego, nie do Digi, nie do Marca czy do Pecco. Nie, on będzie równany do Alexa, a to jest naprawdę bardzo wysoko zawieszona poprzeczka. Szczególnie w tym roku, gdzie młodszy z Marquezów jest naprawdę świetnie dysponowany. No sprint, myślę, że pierwszego podium sprinterskie naprawdę to jest świetny wyczyn i to jest coś, z czego na pewno powinien być dumny. Natomiast niedzielę, no cóż, <laughs> co to był w ogóle za roller coaster? Po pierwsze właśnie mieliśmy przesychający tor na trening, na rozgrzewce, potem troszkę zmienne warunki w Moto3, w Moto2, w końcu mamy MotoGP, no i właśnie, zawodnicy przystępują do wyścigu na oponach typu wet, po czym widzą, że tor w sumie przez te pół godziny przed startem przeschnął. No to zjeżdżałem po slicki, zjechała właściwie prawie cała stawka i tor, start został przerwany, co oznaczało, że no w sumie trzeba było całą procedurę odpalić od nowa. No to dobra, no to odpalamy. I co? Tor w tym czasie lekko zmókł. I co się okazało? <laughs> No, że zawodnicy zjechali z powrotem po przejściówki, po tym jak niektórzy założyli właśnie przejściówy na start. No właśnie przejściówki na start założył choćby Johann Zarco, natomiast na slickach no przystąpiła taka prawie 10 zawodników, w tym też Marc Marquez. No i ta grupa, zjechawszy do boksów, ona nie doprowadziła do przerwania wyścigu. Ona tylko potem dostała kary, które teraz uchwaliły niedawno temu władze sportu, polegające na tym, że faktycznie jak ktoś Zjedzie, jak ktoś przerwie, jak ktoś doprowadzi właśnie, znaczy zjedzie do boksu już na okrążeniu formującym, rozgrzewkowym, ustawiającym już finalnie do gridu, z którego już za chwilę odpalimy wyścig, no to musi się liczyć z tym, że będzie musiał niestety przejechać dłuższe okrążenie, dwa dłuższe okrążenia, ale może wrócić normalnie na pola startowe, ponieważ tudzież te opony zostały zmienione jeszcze przed de facto na wyjazdowym. Mieliśmy wyjazd z boksów na pola startowe i część stawki wróciła właśnie do alei serwisowej, a reszta pojechała na grid, potem z gridu jeszcze było robione kółko formujące i właśnie na tym drugim formującym ci, co byli w boksach, założyli deszczówki, no to dopiero na tym kółku dołączyli do reszty stawki. No właśnie, to było mega, bardzo mocno pogmatwane, omal nie doprowadzono do dwóch de facto przerw w wyścigu, na szczęście udało się tego uniknąć. No dobra, w końcu startuje wyścig, świetnie rusza Marc Marquez, pokonuje Quartararo, Alex Marquez też, gdzieś tam z tyłu Fermin Aldeguer, natomiast szarże, torpeda absolutnie odpala Enea Bastianini, który źle ocenia hamowanie do dwójki, właściwie do pierwszej szykany i torpeduje nam Pecco Bagnaia, taktycznie też wywraca się Joan Mir, który też został ofiarą w tym karambolu. Jeszcze wypchnięty w tym został wszystkim Johann Zarco. No właśnie, niewiele zabrakło, żeby w ogóle tego zwycięstwa w tym wyścigu nie było. Bo właśnie Zarco był bardzo bliski tego, aby go też faktycznie wystrzelono z wyścigu już de facto na pierwszych metrach. Bagnaia i tak miał skopany przez to wszystko weekend, ponieważ wywrócił się samodzielnie jeszcze w sprincie. Natomiast no, niedzielna wywrotka już nie z własnej winy, tylko dopełniła czary goryczy. Niestety dla Bagnai był to fatalny weekend, teraz ma ponad 50 punktów straty do Marquezów. A to oznacza, że w Wielkiej Brytanii na Silverstone, gdzie będziemy mieli rundę za półtorej tygodnia, niestety nie ma szans, by się zbliżył, by mógł odebrać im prowadzenie. Niestety ta możliwość na razie znika. Teraz Pecco musi te punkty odrabiać, jeżeli chce w ogóle oczywiście walczyć o mistrzostwo, jeżeli czuje się, będzie miał po prostu siłę, by faktycznie o ten taki tytuł rywalizować. No, na razie wygląda na to, że Marquezowie są zdecydowanie górą nad Włochem, no ale właśnie, wróćmy do czołówki. Zarco i Oliveira, ci panowie właśnie chyba najbardziej wygrali na tym, że założyli najpierw te przejściówki, zanim jeszcze wyjechano na grid, bo podczas gdy większość stawki, właśnie prawie połowa musiała odbywać kary, to dwaj panowie właśnie zyskali sporo powietrza przed sobą i mogli cisnąć. Oliveira trochę wolniej, ale Zarco pokazał kapitalne tempo. To jest coś naprawdę, na co chyba jeszcze nie byliśmy gotowi. Okazało się, że gdy Marquez jeden, drugi odpełnił swoje kary, to ani Marc, ani Alex niespecjalnie się zbliżali do Zarco. To było coś niesamowitego, że Francuz na Hondzie to w teorii jest gorsza, nie wiem, czy może to deszcz, a to miał wpływ, czy po prostu to, że Zarco też ten tor bardzo dobrze się na nim czuje pod kątem historycznym. Zawsze na torze w Le Mans i on, i Fabio potrafili zrobić dobre wyniki, czy na Hondzie, Yamasze, na czymkolwiek innym. No może to jest to, może coś innego, ale w każdym razie Zarco był nie do dogonienia. I w końcu Skończyło się tym, że Francuz wygrał swój drugi wyścig w karierze. Pierwszy dla Hondy od dobrych 2 lat, tak naprawdę od roku 2023 Grand Prix Ameryki na COTA, gdzie wygrał też na LCRC Rins. O tym, kiedy wygrał po raz ostatni fabryczny motocykl Hondy, czyli wówczas Repsol, no to cofamy się do roku 2021, do drugiego Misano, gdzie wygrał Marquez w dublecie przed Polem Espargaro. Więc naprawdę Honda przeszła bardzo długą drogę i ten weekend, no cóż, pokazał, że Honda robi postępy, te okoliczności bardzo mocno im sprzyjały. To trzeba sobie jasno powiedzieć, że deszcz, całe zamieszanie, też fakt, że właśnie Zarco na tej Hondzie czuje się świetnie. Porównajcie sobie to, co robi Mir czy Marini. Marini jakkolwiek tam gdzieś punktuje, natomiast Mir, on absolutnie na tej Hondzie nie istnieje. On nie radzi sobie w ogóle z jej prowadzeniem. U niego jest ciężko tą maszynę dowieźć do mety bez połamania samego siebie, a co dopiero mowa o jakichś większych punktach, więc to też będzie miało swój wpływ na rynek transferowy, który nam się bardzo mocno podgrzał w ostatnich tygodniach, dniach, właściwie godzinach. Zarco trzeba oddać też naprawdę wykonał kapitalną robotę, że nie popełnił też błędu, bo w takich warunkach jedno jest właśnie wstrzelić się z oponami, z ustawieniami to jest dwa, trzy, wstrzelić się z pozycją na to, że nie zostać wystrzelony właśnie przez Bastianiniego, przez Alexa Marqueza, który też się wywrócił, potem podniósł motocykl, ale niestety po drugiej wywrotce już w wyścigu nie mógł kontynuować. Fabio Quartararo też niestety się wywrócił jeszcze dodatkowo, powrócił na tor na niesprawnym motocyklu, przez co dostał karę takiego powiedzmy 10-minutowej odsiadki na pierwszym treningu na Silverstone, bo zignorował po prostu polecenia sędziów wirażowych, tych powiedzmy tych marszali, którzy mu powiedzieli jasno: Fabio, zostaw motocykl, ponieważ on jest niesprawny, nawet nie wolno ci do boksu zjechać, ponieważ on części, które z niego lecą, mogą sprawić, że reszta riderów może być w niebezpieczeństwie, mogą się naciąć na jakieś ostre elementy, które możesz ze swojej maszyny zostawić. Niestety Francuz się tego nie posłuchał i skończyło się właśnie tym, że dostał karę i tak sam wyścigu nie ukończył, był czwarty w sprincie, to jest właściwie cała jego osłoda z tego weekendu. Pecco Bagnaia, powiedziałem, wywrócił się na starcie, ale był na mecie potem 16, jak podniósł maszynę i jeszcze zjechał po drugi motocykl i drugi komplet opon. Został zdublowany, więc naprawdę dla niego to była absolutna katastrofa, jeśli chodzi o ten weekend. Marc z kolei limitował, ograniczał straty. Właśnie to też wydaje mi się, że Marc po tych dwóch wywrotkach chyba teraz przechodzi w tryb tak zwanego konserwatywnego Marqueza, gdzie ten tak zwany stary Marquez, o którym niektórzy mówili najczęściej w kontekście, gdy już zdobywał mistrzostwo na te 2-3 rundy przed końcem sezonu i mógł się odpalać wrotki i tak naprawdę mógł jechać swoje, nie patrząc na to, czy to będzie kosztowało go tytuł, czy nie, bo już on go ma zapewnionego. To stary Marquez właśnie był gdzieś tam mniej więcej do Jerez. A teraz pytanie, czy może się nie zaczyna na jakiś czas ten Marquez konserwatywny, ten Marquez, który wie, że jest szybki, ale wie też, że jeżeli przegnie pałę i pokona samego siebie, to przegra w ten sposób tytuł, więc cały czas ciśnie, tak, ale też liczy punkty.
I dobrze wie, że jeśli może nie zaryzykować, ale dowieść P2, P3, to woli zrobić to, niż zaryzykować wywrotkę dodatkowych 5 czy 9 oczek. To jest Marquez, który wygrywał mistrzostwo w taki sposób w roku 2016, z Dovizioso wygrywał w 17, 18, 19, 19 to już była, nie, sorry, 19 nie, 19 po prostu on walczył tylko ze sobą, nie? Ale w 16 roku na pewno taki Marquez zdobył mistrzostwo. W 13 było naprawdę Living la vida loca, nie? To jest jakby po prostu jutra miało nie być. Natomiast choćby w takim 16, to jest taki koronny przykład, taki Marquez właśnie zdobył mistrzostwo w taki właśnie sposób. No i właśnie, pierwszy Zarco, drugi Marquez, trzeci na mecie był Fermin Aldeguer, który wykonał kapitalną robotę, właśnie dwa podia w Le Mans właśnie i w sprincie, i w Grand Prix. Na podium dwa KTM, Acosta, Vinales, więc też udany weekend dla KTM-a, ale też nie oszukujmy się, pomogła też pogoda oraz okoliczności, ale jednak szczęściu trzeba pomóc. No właśnie, w ostatnich dwóch weekendach Vinales spisywał się kapitalnie właśnie. Katar oczywiście skończyło się źle po tej karze zacieśnienia odnośnie opon. Potem mieliśmy Jerez też blisko podium. Teraz znowu mamy w pierwszej piątce Vinalesa, więc cały czas trwa jego passa. Niektórzy się mogą zastanawiać, czy Vinales znalazł w końcu wspólny język z RC16. Byłbym bardzo ostrożny w kształtowaniu oraz propagowaniu tego typu opinii, bo trzeba też pamiętać, że w Katarze zawsze sobie Vinales radził dobrze. Na Jerez też radził sobie całkiem dobrze, czy na Yamasze, czy teraz właśnie też na KTM był dobry. Zresztą KTM też kocha ten tor, więc w Jerez siłą rzeczy dla KTM musiało być dobre, jeżeli się zawodnik tylko na tej maszynie nie wywrócił. W Le Mans też dla Vinalesa bywało dobre, choćby wygrywał tu na Yamasze. To jest dobry, dobry omen, a bo drugi rok na Suzuki też był tutaj w ogóle zrobił swoje pierwsze podium, więc historycznie ma parę świetnych wyników, które mogą potwierdzać tą regułę. I pytanie właśnie, na Silverstone to też się może powtórzyć, na Mugello ma szansę, ale no właśnie sprawdzian będzie tak naprawdę, może być na Aragonii, może być na Sachsenringu, w Assen myślę, że też on będzie na pewno mocny, bo historycznie Vinales choćby na Yamasze czy na Suzuki też był całkiem dobry, więc jeżeli będzie dobry na pewno na, nie wiem, na Sachsenringu, to faktycznie możemy mówić o dobrym Vinalesie, ale na razie ja bym się bardzo mocno wstrzymywał z tym, że z mówieniem, że Vinales w końcu jest już w grze, bo jak przyjdzie właśnie, to do czego pójdziemy jakieś, nie wiem, Misano albo do Austrii, gdzie no choćby na Yamasze, no z racji tego, że Yamaha tego toru właśnie w Austrii nie za bardzo go lubi, jeżeli tam będzie gorzej, no to nagle zaczną się wątpliwości, co się stało z Vinalesem, czemu on nagle przygasł. No przygasł dlatego, że po prostu teraz są tory, które jemu czy jego maszynie nie sprzyjają. MotoGP ma to do siebie, że właśnie jedno to jest układ stawki ogólny, tak? Ale drugim czynnikiem właśnie jest to też to, jak dana maszyna czuje się na danym torze. Na przykład właśnie Yamahy zawsze radziły sobie świetnie właśnie w Katarze, na Mugello, Jerez to też był świetny obiekt, Le Mans to były dość świetne tory. Ducati, no właśnie Ducati w Austrii, czy z szykaną, czy bez. Więc na przykład jeżeli powiecie, że Ducati będzie w pierwszej szóstce całkowicie w Austrii, nikogo to nie zdziwi, ale jeżeli byłoby daleko właśnie na Red Bull Ringu, no to wtedy jest to faktycznie powód do zastanowienia się nad tym, czy coś faktycznie wydarzyło się nie tak. W taki sposób na to należy spoglądać. Więc ja bym też właśnie patrzył nie tylko na ogólną stawki, ale patrzyłbym na to, czy historycznie motocykl albo zawodnik nie osiągał tutaj zwykle dobrych wyników. Bo to może nam w jakiś sposób niestety wypaczać rywalizację, czy też spojrzenia na czyjąś formę, ale no niestety tak naprawdę zawsze w MotoGP, ogólnie w motorsporcie ciężko jest wyłonić taki obiektywny performance zawodnika czy maszyny, bo zawsze na jednym torze spisuje się lepiej, na innym gorzej. Nie ma tak, ciężko znaleźć dla każdej tej kombinacji samochód i kierowca lub też motocykl i motocyklista takiego toru, który jest takim uśrednionym. O, że pokazuje, że faktycznie, że jest dobry, że jest nie to zły, nie to słaby, jest po prostu przeciętny, jest taki powiedzmy uśredniony i to jest jego naturalne miejsce w stawce. Trudno takie obiekty znaleźć. Zwykle słyszymy albo o torach, które są najlepsze, albo tych najgorszych dla takiej kombinacji. No dobra, jeszcze z MotoGP, co bym jeszcze takiego może wspomniał, ponieważ mocno na troszkę to przewracało stawkę, choćby Ai Ogura też nam się znalazł w pierwszej dziewiątce, to też dziesiątce, to też jest całkiem dobry występ, biorąc pod uwagę to, że coś te dwa ostatnie weekendy były gorsze, natomiast mieliśmy jeszcze paru replacement riderów, ponieważ połamał się Sumika Chantra i za niego jechał Taka Nakagami, który miał być z dziką kartą, a Jorge Martin cały czas pauzuje, więc go zastępuje Lorenzo Savadori. I naprawdę to było absolutne kino móc zobaczyć, jak Taka dojeżdża na miejscu szóstym, a na dziewiątym dojeżdża Savadori. To też panowie skorzystali właśnie na tym, że raz, że znają motocykle i są mniej więcej w biegu, bo i też regularnie testują te maszyny na różnych torach, ale też warunki pomogły. Warunki pomogły, to właśnie doświadczenie, cały miks czynników, który właśnie sprawił, że do tego doprowadził, a nie samo to, że załóżmy się czują świetnie w deszczu. Jest cała masa, to jest, kocham właśnie MotoGP za to, że takie właśnie powiedzmy randomy, no Savadori niestety trochę uchodzi za randoma, chociaż jest świetnym testerem dla Aprilii, od tak naprawdę prawie dekady wykonuje lwią część pracy rozwojowych dla włoskiej marki. No niestety wyścigowo jest randomem, ale na testach robi robotę świetną i tutaj też się kapitalnie zaprezentował, ale raczej to jest oczywiście pojedynczy wyskok. No i jeszcze Raul Fernandez, siódme miejsce na Trackhouse Aprilii. Dla niego to jest niestety być albo nie być i ten wyścig to jest bardziej już być, tak, niż nie być, ale to jest jeden wyścig, to jest jedna jaskółka z wielu, więc dla Raula potrzeba więcej tego typu występów. Zostawiłbym może już MotoGP, poszedłbym szybko do WEC-u, ponieważ mieliśmy, cóż, sporą dominację w ten weekend, ponieważ Ferrari, pomimo tego, że zostało w balance of performance dość mocno ukrócone, dość mocno dociążone, To jednak udało mi się wykonać kapitalny występ. Tak naprawdę zdominować, zdobyć kompletne 1-2, kompletny dublet po raz kolejny w tym sezonie. Znaczy mieliśmy w Katarze 1-2-3, potem mieliśmy teraz na Imoli 1-4, a dzisiaj w sobotę na Spa udało się zdobyć znów 1-2, ale to było 1-2 po ciężkiej walce z Alpine numer 36. Zaczęło się od tego, że mieliśmy tercet Ferrari na starcie, natomiast niestety potem 83 odpadło, poleciało w stawce mocno w dół, przez to, że chłodzenie zaczęło się psuć i Phil Hanson tracił miejsce za miejscem. Potem Kubica i Feje pojechali swoje stinty, ale niestety przez to, że stracili dobro chyba godzinę łącznie w garażu, no to niestety nie było za bardzo z czego zbierać. Jedynym plusem jest to, że po DNF-ie Protona, dzięki temu, że AF Corse 83 było sklasyfikowane na mecie, no to wobec tego udało się wygrać w tej klasyfikacji załóg prywatnych. To jest jedyny plus, natomiast no i tak, i tak byli na końcu nawet za autami LMGT3. Natomiast na czele dwa Ferrari 51 oraz 50 musiały bardzo mocno walczyć z Alpine do samej mety. Alpine miało kapitalną prędkość, ale zarządzanie oponami nie było może najlepsze. Fred Makowiecki był za to świetnym dowodem, jak na pierwszej godzinie po starcie wycisnął z Maxa z tego samochodu, startując z P6, wbił się na P2 między dwa Ferrari, no a potem w drugiej godzinie jak Calado w 51 potrafił oszczędzać ogumienie, no to niestety Makowiecki na drugim stincie z tymi oponami nie za bardzo już sobie radził, musiał do końca przejazdu czekać i aż przejmie to auto Jules Gounon i wskoczy z nowym kompletem na tor. No wtedy już faktycznie nie było litości i ginął. Na przykład dał radę w ogóle przejąć prowadzenie z rąk obydwu Ferrari i faktycznie ta trzecia, czwarta godzina szły bardzo mocno po myśli błękitnej ekipy z Francji. To jest naprawdę coś niesamowitego, że A424 Beta, podobnie jak BMW M Hybrid V8, aspirują faktycznie do miana tych samochodów wygrywających wyścigi, walczących o regularne zwycięstwa, już są podia, więc to jest też dla nich świetny omen, świetne jaskółki, które może jeszcze nie wróżą mistrzostwa, ale wróżą może te właśnie te pojedyncze zwycięstwa i wydaje mi się, że Le Mans to może byłoby dość bardzo odważne stwierdzenie, ale myślę, że jak nie Le Mans, to São Paulo będziemy mieli właśnie BMW lub Alpine na najwyższym stopniu podium. To jest hot take, po którym się jestem w stanie podpisać. Zobaczymy, jak to zweryfikuje oczywiście rzeczywistość. Na pewno będą to bardzo mocne samochody. Ferrari, mimo tego, że było prawie najcięższe w stawce, prawie najsłabsze, bo najcięższa była Toyota i najsłabsza była Toyota, i tak, i tak potrafiło te opony jakoś o nie zadbać. I to też wychodzi klasa i doświadczenie właśnie i Ferrari, i AF Corse, które opanowuje coraz lepiej samochód 499P, co jest dla nich, co jest naprawdę kapitalną robotą, ale Alpine naprawdę też oczywiście zawdzięcza sporo temu, że było bardzo mocno obciążone, bo praktycznie jechał tak naprawdę tylko z 5 kilogramami dociążenia oraz paroma megajoulami mniej niż dopuszczalne maksimum, ale moc miało maksymalną, jaką się dało.
Fakt, pomogło im to właśnie, że jechało prawie bez BOP, z kolei w ogóle jechał Peugeot. A i tak w drugiej połowie wyścigu, przez to, że temperatury zaczęły spadać, to to auto też przepadło osiągowo w stawce i nie było w stanie pilnować za bardzo opon. Oto Alpine i tak i tak pokazuje się ze świetnej strony. Teraz na pewno Ferrari na Le Mans to będzie bardzo głośny temat, ponieważ już na Spa Toyota nie tam powiedzmy subtelnie dawała do zrozumienia. Oni krytykowali BOP najbardziej tylko jak się dało, żeby nie powiedzieć tego wprost, ponieważ w WEC-u niestety, podobnie jak w MotoGP, pewnych rzeczy sprawnie nie wolno krytykować. W MotoGP nie wolno mówić źle o oponach Michelin, a w WEC-u nie wolno mówić źle o balance of performance, bo to jest zawsze delikatna kwestia. Balansowanie osiągów zawsze będzie wiązało się z tym, że ktoś będzie niezadowolony z tego, że jest cięższy albo słabszy na danym torze i WEC chciało to po prostu ukrócić i po prostu uznało, że nikt nie może tego krytykować wprost, tylko no, uznajmy, że jest sytuacja taka, jaka jest i trzeba jakoś sobie z tym radzić. No właśnie, no i też cóż, poza tą czołówką, poza Ferrari, poza Alpine, trzeba właśnie pochwalić Toyotę, ponieważ z 15 i 16 miejsca udało się to świetnie wyratować na czwarte i na siódmą lokatę. Naprawdę tu po prostu wyszło trzymanie się z daleka od problemów oraz powiedzmy to sprawna strategia właśnie praca z oponami. Takie rzeczy właśnie zaprocentowały w sobotę. To jest, też tu wychodzi właśnie do doświadczenia Toyota Gazoo Racing. To jest naprawdę kapitalny zespół, który już mając raz, że piąty rok na karku z tym autem, dwa, że 16 chyba już w ogóle rok, czy tam 14, 15 ogólnie z programem w WEC-u, najpierw LMP1, teraz właśnie Hypercarami, wychodzi po prostu jego kapitalne doświadczenie. Nic więcej, nic dodać, nic ująć, naprawdę. Jeżeli teraz było mega ciężko z tym samochodzie pod kątem wagi oraz mega słabo pod kątem mocy, myślę, że naturalną koleją rzeczy będzie to, że na Le Mans ta masa zostanie mocno odjęta. Tu myślę, że nie wyobrażam sobie innej sytuacji, a Ferrari z kolei będzie bardzo mocno chyba dojechane przez BOP, szczególnie, że jednak to są liderzy klasyfikacji generalnej. Dwie czerwone Ferrarki są na czele, trzecia jest F Corsa, a czwarty dopiero jest potem Toyota numer 8, piąta jest Alpine numer 36, więc Ferrari naprawdę nawet jak zostanie dociążone, to i tak, i tak ciężko będzie odebrać prowadzenie po Le Mans. Więc ja bym spodziewał się, że na pewno 499P będą mocno, mocno dojechane, a z kolei odciążone musi być właśnie Toyota Porsche 963, które na Spa tak naprawdę też ratowało się co tylko się dało. Gdyby nie to, że w Peugeotie były właśnie, że Peugeoty nam zdychały w drugiej połowie, to Porsche nie mielibyśmy w ogóle w punktach i BMW również. Tak ciężko było w tych dwóch markach, ale też weźmy pod uwagę to, że Peugeoty jechały bez BOP. Zero dociążenia i teraz zero obcięcia mocy. Jechały z maksymalnymi dostępnymi parametrami, tymi dwoma na pewno oraz chyba energią na stint. Lepiej już większych udogodnień się już dostać nie dało. No właśnie, jeszcze o LMGT3, ponieważ tam mieliśmy kapitalną dominację. Najpierw Lexusa 87, niestety on po godzinie zdechł, awaria zatrzymała to auto na torze. Bardzo dobrze sobie radziły dwa Fordy, Mustangi Proton Competition, do tego stopnia, że naprawdę walczyły o zwycięstwo, ale Tu również Ferrari nie miało sobie równych, też wynikało to bardziej już z tego, że ono z kolei przed Spa zostało odciążone oraz dodano, nie dodano, odjęto im trochę mocy, ale o wiele sporo kilogramów im zabrano z tego balastu, więc to pomogło im przyspieszyć. Podobnie było też zresztą właśnie z Fordami, też zostały, ta masa im została odjęta, podobnie było z Astonami. I efekt jest tego taki, że właśnie mamy Ferrari 1.3, Ford Mustang 2.4, a 5.6 należało właśnie dla Vantage'ów Astona Martina. No myślę, że chyba jasno pokazuje to, że BOP naprawdę ustawiło wręcz w jakimś stopniu ten wyścig, ale pamiętajmy też, że wpływ miało na to też neutralizację właśnie awaria Protona w pierwszej godzinie to było jedno VSC, potem mieliśmy w trzeciej, czwartej godzinie dwa osobne VSC przez McLaren z LMGT3, które dojechały na samym końcu stawki. Znaczy, jeden z nich nawet nie dojechał. Na końcu stawki przed Macami jeszcze były dwie Corvette F Sport, które przez to, że Keating wygrał w Katarze i prowadzi wciąż w generalce, no ważą 1400 kg, nie tam 1350, a nawet 1400, więc to jest mega ciężka moc. No i jeszcze przed nimi były dwa Mercedes Aero Lynx, zresztą po raz pierwszy dwa Merole w LMGT3 w WEC są na mecie. To jest już dla nich jakiś achievement. Zobaczymy, czy na Le Mans też uda im się stracić parę kilogramów, zyskać więcej mocy, bo na pewno potencjał w tym aucie jakiś jest. Mimo że to jest już też stara babcia, podobnie jak Lexus i też dla Mercedesa to jest jeszcze to będzie jeden rok z tym autem, a w 27 ma być coś nowego, albo w 28. W każdym razie dominacja absolutna Ferrari, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w Le Mans. Jeśli te zmiany w BOP nie pójdą właśnie w taki sposób, by pomóc Toyocie czy Porsche w WEC-u, w hypercarach i nie pomóc właśnie troszkę na Corvette w LMGT3 i nie utrzymać załóżmy Astona oraz Forda i troszkę nie przyspieszą BMW, to może mieć awanturę w piątek. W piątek po wydaniu nowego BOP, po kwalifikacjach i testach tego wyścigu już BOP wyścigowego, może mieć absolutną awanturę. Może być awantura we francuskiej dzielnicy.